Pinky, What About Us, tuż przed dziesiątą słuchacie R M F MAXXX, a ja tu sobie czytam, no, niepokojące informacje. Wojna idzie, ale spokojnie, bo to chodzi o wojnę, która, którą pa-, pani Irena Kamińska-Radomska wypowiada krótkim spodenkom u mężczyzn. Pani Irena to jest, ja tam nie wiem, ale podobno jakiś tam autorytet telewizyjny w kwestii savoir-vivre, dobrego wychowania, jurorka w, w projekcie Lady i ona powiedziała, że to jest straszne, to jest okropne, że mężczyźni nie wiedzą nawet, jaki, jakie faux pas popełniają, zakładając krótkie spodenki, jak jest ciepło, i że chłopiec to jeszcze, ale dorosły mężczyzna to nie wypada, żeby chodził w krótkich spodenkach. Na szczęście tutaj wraca to, co panie często wypominają panom. Mężczyźni, jak wiadomo, dojrzewają trochę dłużej, więc można uznać, że jesteśmy chłopcami i nie musimy się tym przejmować. Jak wiadomo, najtrudniejsze u mężczyzn jest pierwsze czterdzieści lat dzieciństwa. Za chwilę dziesiąta będzie flash i pogoda.
Reklama.
Teraz w euro. Za każde wydane tysiąc złotych od razu obniżamy paragon o sto złotych. Promocja na wybrane produkty. Na przykład cztery K sześćdziesiąt pięć cali Samsung w promocji za dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Łącznie pięćset złotych taniej. I do marca nie płacisz. R R S O zero procent. Szczegóły w sklepach euro i na euro kropka com kropka p l.
Jest! Nagrodowe mistrzostwa w Intermarché. Tak! Fantastyczne nagrody, samochody Toyota Aygo, telewizory Panasonic i bony o wartości trzystu złotych. Do boju! Szczegóły i regulamin loterii na loteria intermarché kropka p l.
Intermarché. Świeżo, tanio, z optymizmem.
Przejdź do Play i wybierz najtańszy abonament pięć G na rynku ze stu pięćdziesięcioma gigabajtami internetu już od dwudziestu pięciu złotych miesięcznie po rabatach. A w ofercie ze smartfonem Xiaomi Redmi Note dziesięć pięć G ze smartwatchem Mi Watch Lite w super cenie. Szczegóły na play kropka p l, bo w Play płacisz mniej.
Play. Oto pan dobrego czasu. On ma czas na to, co naprawdę ważne. Dlatego dziś nauczy syna jeździć na rowerze. Ma czas, bo sprawy urzędowe, takie jak P I T, pięćset plus i nowy dowód, z mBankiem załatwił wcześniej z domu, online. Poznaj inne narzędzia mBanku i też zostań panem dobrego czasu.
mBank. Bądź bogatszy o dobry czas.
To nie jest oferta. Wyjaśnienia pojęć dotyczących usług reprezentatywnych powiązanych z rachunkiem płatniczym objętych tym materiałem znajdziesz na mbank kropka pl ukośnik słowniczek. Informacje o koncie znajdziesz na mbank kropka pl ukośnik e-konto myślnik osobiste.
Barbara, wielka wyprzedaż w Media Expert jest, tak?
No.
To zobacz teraz. Wchodzę i kupuję taniej i na raty zero procent i przez pół roku nie płacę i jeszcze R R S O zero procent.
Marian, jesteś wielki.
<laughs> jak, jak wielka wyprzedaż w Media Expert, co?
I po reklamie.
What's up, what's up? It's Rita Ora.
Hello, this is Tiesto.
Największe gwiazdy na lato.
Na trawie. W łódce. Na waleta. Woo! Lato na maksa.
R M F Max.
Sponsorem prognozy pogody jest grupa P S B Polskie Składy Budowlane, oferująca wałki malarskie Blue Dolphin serii trzysta trzydzieści.
Od około dwudziestu trzech stopni nad morzem przez dwadzieścia sześć w centrum do maksymalnie dwudziestu ośmiu w Lubuskiem i na Dolnym Śląsku. Taką temperaturę na poniedziałek zapowiadają synoptycy. Na niebie przewaga słońca. Jedynie w północno-wschodnich regionach może pojawić się więcej chmur, no i tam niewykluczone, że popada deszcz. Wiatr powieje słaby, chwilami umiarkowany z północnego zachodu. Warunki biometeo nie mają wpływu na nasze dzisiejsze samopoczucie, a ciśnienie może się wahać.
Sponsorem prognozy pogody jest grupa P S B Polskie Składy Budowlane, oferująca wałki malarskie Blue Dolphin serii trzysta trzydzieści.
Ktoś powie, że tuż po weekendzie grać numer od The Weeknd to jest trochę okrutne, takie rozdrapywanie ran. Ale świetna muzyka broni się i w sobotę, i w środę, i w poniedziałek. Dawid Miązek po dziesiątej się witamy ponownie w programie Lato na Maxa. Ja z wami do czternastej zostaję, zapraszam.